I mean, my heart's beating, my heart's beating, my hands are shaking, my hands are shaking, but I'm still shooting, and I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot.
O lol.
Znowu w życiu mi nie wyszło. No kurwo jebana, wypierdalaj! Jebany cwel, kurwa. Cofnę, kupię ostatni item. Wypierdalaj, pajacu jebany. Kurwa, no ile ja stoję w tym gównie? Kurwa. No help, kurwa, help! No kurwa, ja tu sam zostałem do kurwy nędzy! Kurwa, no nie wierzę!
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Co on kurwa miał na sobie do kurwy nędzy? No je... Spadaj szmato, kurwa, nie będę cię ganiał 100 lat. No ty cwelu jeba... I kurwa padnę jeszcze. I on ściągnie.